Witajcie, jestem Łukasz Kielban z Czasu Gentlemanów, a dzisiaj odzywam się do Was z taką krótką myślą, ponieważ czasami mówi się o tym, że dżentelmeni czy mężczyźni aspirujący do tego miana to sztywniacy, ludzie bez poczucia humoru, bez polotu. No i jest to dalekie od prawdy, ponieważ często mężczyźni z dawnej epoki, którzy byli dżentelmenami, szczycili się naprawdę ciekawym poczuciem humoru, byli duszami towarzystwa, potrafili rozbawić swoich znajomych, przyjaciół na przyjęciach. Więc nie powinniśmy... O, o! O! Przepraszam. Krety. Potknąłem się. Niemniej, wracając do tematu. Posiadanie lub nieposiadanie poczucia humoru nie jest związane z byciem lub niebyciem dżentelmenem. Po prostu dżentelmeni czy mężczyźni z klasą posiadają takie poczucie humoru, przy którym nikogo nie chcą obrazić. I przy takim poczuciu humoru również da się dobrze bawić. Więc e, życzę Wam właśnie takiego wyczucia. Zatem z tą myślą Was zostawiam w ten przemiły dzień. Pozdrawiam i trzymajcie klasę. Nawet kiedy sobie żartujecie.